Logujemy się na naszą stronę skillsafe.com. Następnie wybieramy panel, personalizacja, select kurs, wybieramy kurs. Jak widać, mamy tutaj dodaną personalizację firmy Ulma Construction. Zrobimy własną personalizację zdjęć przed chwilą, których robiliśmy. Dodajemy nazwę. Nazwa niech będzie biuro BHP VR, miejsce zbiórki niech będzie. Choose. Wybieramy plik. Zdjęcie, które przed chwilą robiliśmy. Otwórz. Mamy dodane. Musimy dodać jeszcze, na którym urządzeniu ma się wyświetlać, czy na wszystkich, czy tylko na jednym. Więc ja tutaj sobie wcześniej nazwałem okulary, które tutaj mam. Nazywają się bodajże biuro BHP VR, czyli miejsce, w którym będą stacjonowały okulary, tak to, żeby łatwo było rozpoznać, gdzie są okulary. Wybieram urządzenie. Jest. To jest to urządzenie. Wybieram personalizację. Biuro EHS VR. Assign, przypisuję. OK. Czyli mamy przyporządkowane do tych okularów tą personalizację tutaj po lewo. Logo. No tutaj wybieram sobie kolejne logo. Dodaję personalizację, logo, logo EHS VR na przykład. Wybieram plik EHS, otwórz, add. Mamy kolejne logo. Przypisuję urządzenie znowu. Szukam tego swojego urządzenia. Jest.
Dodajemy sobie tutaj personalizację klatki schodowej, biuro EHS VR, klatka schodowa. Wybieram plik. Jest dodane, przypisuję urządzenie. Trochę tych urządzeń mamy, więc trzeba wyszukać. Państwa pewnie na początku mniej, później pewnie tyle samo. I biuro EHS klatka przyporządkujemy i już mamy dodane do naszych okularów, które się znajdują. Ulma ma osobną personalizację, biuro ma osobną personalizację, tak jakbyśmy mieli w różnych lokalizacjach okulary, to ja akurat okulary nazywam tam, gdzie są. Też nadaję taką samą nazwę, żeby łatwo potem było sczytywać dane z tych okularów. No i ostatnia personalizacja, widok za okna. Nazwę sobie tego biuro EHS VR R widok. Wybieram plik. Przyporządkowuję widok. Przyporządkowuję okulary. Jaka personalizacja? I mamy tutaj personalizacje dodane. Możemy dodawać nieskończoną ilość tych personalizacji w zależności od tego, ile mamy okularów, na jakie okulary chcemy przyporządkować. Jeżeli mamy w jednym zakładzie pracy 10 okularów, no to wtedy możemy jedną personalizację przyporządkować do 10 okularów. Jeżeli mamy w różnych miejscach, na przykład 3 fabryki w Polsce, to wtedy możemy do każdej okularów przyporządkować daną fabrykę i personalizację. Personalizacje już się dodały do aplikacji, wystarczy uruchomić aplikację, a z automatu się to pobierze, gdy będziemy podłączeni do sieci Wi-Fi.
Dziękuję bardzo.